Ej, co tu się podziało w sumie, bo nie wiem.
Jezu, sufity.
Mówiłam ci, mówiłam ci, że będę robić.
Okej, dobra.
E, jakbyście się zastanawiali, to chciałam jeszcze nagrać TikToka e, z tym właśnie smegiem, także przynieśliśmy go tutaj.
Ale tu się dzieje. Fajnie, idę na górę zobaczyć.
Kurde. Fajnie, idziemy, no. Ej, ale jak to ciepło się zrobiło.
Uważaj. Ej, kurde, duży ten pokój ja mam. Myślę, że to był mniejszy. Bo to jest kawał pokoju. No, prawie też jest nie wszystko.
Ej, ale jest naprawdę cieplutko. Już nie jest takie zimno, jak było.
Łazieneczka. Ej, szczerze, jak patrzę na tą łazienkę, nie mogę sobie w ogóle wyobrazić tej wizualizacji. To jest strasznie malutkie ta łazienka.
Ona jest, kurde, maluteńka, ale wiesz co? Ona, ona będzie mała. Ona nie będzie taka duża. Hello! Norbert, standardowo pomachaj. Daj znaka, że jesteś.
Jaki entuzjazm.
Co ty tam robisz? Lecimy dzisiaj do Fly Parku. <laughs> Lecimy, lecimy polatać do Fly Parku, do nowego Fly Parku w Rzeszowie.
Idziemy sobie latać. Nie, do starego, tylko odnowionego. To samo, tak.
Tak? A, ja myślałam, że to jest nowy całkowicie.
Nie, tam coś zmienili po prostu.
Aha, no to tak, właśnie tam się dzisiaj wybieramy, bo ponoć jest o wiele, wiele większy niż był, a stwierdziliśmy, że to będzie fajna rozrywka dla nas i w sumie dla, dla mojego brata też, więc tam się dzisiaj wybieramy. No i zastanawiałam się też, co będziemy jeść wczoraj z Norbertem. No i Norbert, Norbert stwierdził, że gdzie jedziemy?
To Norbert stwierdził, o kurde.
Norbert?
Tam gdzie zawsze.
Tam, gdzie zawsze, bo tam jest najlepsze jedzenie, tak powiedział. No wiecie, my jak jesteśmy w Rzeszowie, to też bardzo, bardzo często jemy w tej naszej ulubionej restauracji w Nobo. Ale ja wczoraj stwierdziłam... Jezu, czekaj, buję. Ja wczoraj stwierdziłam, że zjedzmy w końcu gdzieś indziej. Po prostu już mam dość tych burgerów, makaronów i pizz. Pizz? Pizzy? Więc stwierdziłam, że pojedziemy do restauracji indyjskiej. Bo ponoć, no nie próbowaliśmy jeszcze, a dużo, dużo ludzi zachwala i mówi, że jest bardzo dobre i faktycznie to może być dobre, tylko jest taki jeden jakby minus, że my nie jemy kurczaka. A tam jest, e, oni bazują właśnie na kurczaku, wiesz?
Tak?
W tych daniach po prostu jest kurczak. Ja myślę, że to będzie pyszne, tylko no właśnie, czy chcemy mimo wszystko jechać tam, spróbować nowej kuchni i tak dalej, czy jednak trzymamy się tutaj naszych zasad i ten kurczak jest jednak...
Pamiętaj, że mi ma jeszcze smakować.
<laughs> No, ja myślę, że tobie też będzie bardzo smakować.
Dla mnie mega, tylko chciałem na tą ściankę jeszcze pójść, no ale niestety.
No, była tam w ogóle ścianka wspinaczkowa i bardzo, bardzo chcieliśmy iść, ale słuchajcie, ogarnęliśmy, że już kurde czasu nam brakuje. Czas nam się kończy i pójdziemy następnym razem, bo bardzo, bardzo fajna była. No i słuchajcie, z racji tego, że mój brat pokonał swoje dzisiaj lęki, lęk wysokości, co nie?
Mhm.
<laughs> No to słuchajcie, on sobie dzisiaj wybiera, gdzie jemy, więc odpuszczamy to indyjskie i jedziemy na kebaba.
No.
E, najlepszego kebaba moim zdaniem chyba jaki jest w Rzeszowie.
Oh yeah.
Więc dzisiaj się tam wybieramy, ponieważ tak właśnie zdecydował mój brat. I to niech będzie taka nagroda, więc <laughs> lecimy.
Lubię być masowany, lubię, oj, oj, oj. O taki mam pyszczek, oj, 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 i takie uszka mam dwa fajne, tak? Oj, nie, prze, nie przerywaj.
<laughs> Kiedyś koty polowały, teraz chodzą na masaże. <laughs> Kamil mi powiedział, że dzisiaj wstępem do niego i przepustką jest wzięcie pączków, także moja mama dopiero co je polukrowała, dopiero co tutaj dałyśmy tę skórkę pomarańczy. I słuchajcie, <laughs> wiozę te pączki i to będzie po prostu jakiś cud, jeśli ja je w ogóle dowiozę. Tak sobie teraz myślę, że mogłam to w sumie czymś nakryć, ale jest to dopiero świeżo posmarowane i wszystko by się rozciepciało. Połowa sukcesu za mną, pączki są w stanie nienaruszonym, ale ja właśnie stoję w korku i słuchajcie, nie mogę się oprzeć. Tym pączkom tak mi ładnie pachną. Ludzie się patrzą z naprzeciwka, jak jadą na mnie, a ja żrę pączki w korku. Dojechałam, pączki są całe, no może oprócz jednego, który znalazł się w moim żołądku. Ale słuchajcie, ja chcę wkręcić Kamila, że nie wzięłam tych pączków, ponieważ on mi napisał weź paczki. A wiecie, napisał bez on, czyli powiem mu, że ja myślałam, że chodzi mu o paczki z paczkomatu. I zobaczymy, jaka będzie jego reakcja, jak się dowie, że nie ma dzisiaj pączków. Także em, nie biorę ich ze sobą i idziemy. Zobaczymy, co powie.
Chodź, Gosiu. Bye. Co?
Tak.
Co?
Proszę pokazać przepustkę.
Jezus, jaką... Ale ty napisałeś paczki, nie pączki. Weź paczki.
Wynocha.
Ale napisałeś weź paczki, ja myślałam, że ci chodzi...
Chyba logiczne, że chodzi mi o pączki! <laughs> Ja tłusty czwartek!
Ale ja myślałam, że chodzi o paczki.
A skąd miałaś niby i tak kody?
Patrz. No jak? Udostępniłeś mi, nie?
Nic nie udostępniałem!
No to nie było nic.
Bo nie byłem na paczkomacie! Masz pączki, prawda?
Nie mam, napisałeś paczki, myślałam, że chodzi o paczkomat. Patrzę na aplikację, nic mi nie udostępniłeś.
Przepraszam. Niestety.
Nic mi, nic mi nie uda. Nic mi nie uda.
Przepraszam. Przepraszam. Ale...
Nie, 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 nie.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Puść mnie. Jedziemy najeść się pączków.
Ja mam nadzieję w ogóle, że będą te pączki.
Dwa pączki, jadą jeść pączki. Jaki jest znak tego, że zbliża mi się okres?
Aha, aha.
<laughs> Jeden znak <laughs> rozpoznawczy.
Oczywiście Kamila chce sushi jeść. To jest typowe przed okresem.
No. No.
Ale jakby spoko, bo ja też nawet mam ochotę, więc nie ma tragedii, że tylko ona chce. Bo wtedy byłoby gorzej.
No. Także taka jest dzisiejsza misja, jakbyście się domyślali. Już wszystko wiecie, co i jak.
No, jedziemy dalej pod ten, do tego samego miejsca, po to sushi, bo nam smakowało wtedy ostatnio, więc nie zmieniamy na razie.
No, do Sushi World na razie trzymamy się kluczowo. My tacy jesteśmy, że jak coś nam posmakuje, to już e, ciągle te same miejsca.
Tak.
Ja w ogóle myślę, że ten kanał powinien e, przejść w jakąś stronę, nie wiem, testowania jedzenia. Pokazujemy jakieś jedzenie, jakieś restauracje.
No ale ciągle to samo jedzenie <laughs> jest.
Ale właśnie, ciągle to samo i to myślę by nas wyróżniło, bo ludzie robią kanały i testują różne rzeczy, a my byśmy chodzili ciągle w te same miejsca i ciągle mówili, że Boże, jakie pyszne, Boże, i to by była taka szczera promocja tych miejsc. Misja udana, mamy pączki.
Tak jest.
Szczęśliwy pączuś.
No jak? Znaczy co, będę szczęśliwy jak...
E, I
Będą dobre.
ja myślę, że będą super. Ile jeden wyszedł? dwanaście złotych? Czy, czy ile? dziesięć? Chyba jakoś tak.
Około dychy, no.
Bo były różne ceny. Także zrobimy test, jak na nas przystało. E, standardowo w aucie. Tak, ten jest z czym?
Kwiat bzu?
Kwiat bzu, tak jest. Może to
Kwiat bzu. Tutaj jest y, adwokat. Ten jest z adwokatem, a te dwa są z pistacją.
Mm.
One mają konfiturę w środku. Ej, to jest najlepszy pączek, jakiego zjadłam w swoim życiu.
Ja cię kręcę, ty. I mocny. Ty też pół zjadłeś?
Czar...
Nie.
Czarny bez. Mm. Dobry, ale nie mój klimat. One są takie grube, to nie są takie, wiecie, zwykłe pączki. One są po prostu takie buły wręcz, <laughs> bym powiedziała. A nasza ulubiona forma relaksu, czyli odpalamy nasz ulubiony serial, który ostatnio zaczęliśmy oglądać. I ten serial to jest Cassandra. To mm, serial na Netflixie psychologiczny. Psychologiczny, tak?
Tak, tak.
Jest bardzo wciągający. Dzisiaj nam został. To jest taki mini serial, bo tylko sześć odcinków, ale kurde, taki fajny.
No, bo tylko sześć odcinków.
Polecam Wam obejrzeć. Jak nie macie akurat co oglądać, to proszę bardzo. Myślę, że Wam się spodoba. Jest trochę drastyczny momentami, <laughs> ale ciekawy, wciągający i faktycznie taki psychologiczny, da, że musicie analizować, co i jak się tam dzieje. Ostatnimi czasy tyle pracujemy, Kamil tak samo i w końcu mamy dzień dla siebie, możemy na spokojnie sobie pooglądać i to jest po prostu najlepsze uczucie ever. Wzięliśmy tym razem inne, właściwie nie inne, ale trochę mniejsze ilości, bo tamtym razem, słuchajcie, nie daliśmy rady tego wsunąć.
O! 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 O!
I co? Ten vlog to będzie chyba jeden taki wielki zlepek jakichś fragmentów po prostu z mojego życia, randomowych. Natomiast w innym wypadku, no ja chyba nie byłabym w stanie nagrywać na YouTubie, bo zajmuje to bardzo dużo czasu i takie fragmenty, urywki są jedynym rozwiązaniem na ten moment. Jest już dosyć późno, bo jest dwudziesta. Na pewno muszę zmienić, słuchajcie, dzisiaj ten pokrowiec, co mam na materacu, bo już wszyscy mi piszą <laughs> na TikToku, jak dodam jakiś film, że mam obsikany pokrowiec, materac. Nie jest obsikany, <laughs> natomiast no ja nadal nie wiem, co się z nim podziało, być może coś tu zostało wylane, mój brat mógł tutaj sobie siedzieć i coś wylać, chociaż szczerze mówiąc naprawdę są to dziwne plamy, które no, No nie wyglądają, jakby coś tutaj było wylane, ale dobra, nieważne. Zamówiłam już nowy, także dzisiaj w końcu uczynię to, co odwlekałam tak długo. Tutaj właśnie już czekają na mnie ubrania, które są wyjęte z prania do poskładania i do powkładania do szafy. Muszę zmienić pościel. I to chyba tyle, co dzisiaj będę w stanie zrobić. Skończył mi się olejek do demakijażu, a że ja bardzo lubię te koreańskie mm, właśnie olejki do demakijażu i one mi jakoś najbardziej podpasowują, to zdecydowałam się znowu ponownie na taki olejek z tej marki. Drogeria internetowa Cosibella, to nie jest reklama, na której zamawiam te rzeczy, ma bardzo duży asortyment, jeśli chodzi właśnie o te koreańskie kosmetyki, także skusiłam się jeszcze na coś takiego. W ramach po prostu toniku, bo to są takie płatki tonizujące twarz po umyciu właśnie i one są, słuchajcie, z marchewki, znaczy z marchewki, <laughs> nie są z marchewki, ale mają jakiś tam wyciąg właśnie z Carrot Seed Oil, czyli olejek z marchewki. Ja bardzo nie lubię z rana używać takich, wiecie, mocnych produktów, bo moja skóra po prostu tego nie potrzebuje. I tutaj znalazłam Low P H Good Morning Gel Cleanser. Także jakiś taki żelik. Maseczka, którą już bardzo dawno chciałam przetestować, też bardzo, bardzo popularna. Nigdy jej nie miałam, bo jest ona bardzo droga, muszę to przyznać. Także z ciekawości wzięłam spróbować, czy ona naprawdę działa jakieś cuda, ponieważ jedna taka maseczka, ja akurat na Cosibelli dorwałam ją za czterdzieści sześć złotych, ale w Sephorze jest na przykład za, z tego co kojarzę, sześćdziesiąt złotych, także to jest maseczka na jedno użycie. Przypominam. Zabieram się za demakijaż. Jezu, ale jestem już zmęczona. Jeszcze ostatkiem sił chciałabym Wam powiedzieć, że jak widzieliście, właśnie prasowałam na poprzednim ujęciu i to jest w ogóle <laughs> ostatnio dla mnie bardzo relaksująca forma, nie chcę powiedzieć spędzania czasu, bo ja zazwyczaj tego czasu na prasowanie nie mam, ale jak znajdę tam dziesięć piętnaście minut na to, żeby akurat coś wyprasować, to bardzo chętnie to robię, bo jest to bardzo relaksujące zajęcie, słuchajcie, i ostatnio się dowiedziałam, że prasowanie jest dla naszego mózgu relaksujące, dlatego że jest to taka jednostajna czynność. Ja dodatkowo lubię sobie jeszcze do tego oglądać właśnie jakiś serial albo jakiś filmik na YouTubie i sobie prasuję, oglądam, ale wiem, że dużo osób nienawidzi prasować. Ja kiedyś też w ogóle tak miałam, że kto w ogóle prasuje rzeczy, co nie?
Dzień dobry, kochani, coś niesamowitego, mamy wiosnę. A nawet powiem wam, że ja mam wrażenie, że jest trochę lato, ponieważ z dnia na dzień zrzuciłam płaszcz i jestem w samej bluzie. Także totalnie nie ma tutaj nic przejściowego. Ja się właśnie zbieram na paznokcie. Dopiero co byłam na paznokciach tak naprawdę. Natomiast Ola wyjeżdża i to był jedyny termin, na który mogłam iść.